Rodzina Matyldy Amelia Czaja z serialu Na dobre i na złe chyli się ku upadkowi? Córka Falkowicza Michał Żebrowski i Kasi Ilona Ostrowska będzie coraz gorzej znosić niepewną sytuację w domu. Szczególnie, że Smuda w nowych odcinkach Na dobre i na złe zacznie oddalać się od córki. Czy dla Michała Mateusz Janicki porzuci również Matyldę? Wraz z pojawieniem się Wilczewskiego w serialu Na dobre i na złe marzenie Matyldy o pełnej rodzinie legło w gruzach. Stara miłość nie rdzewieje i Smuda przekonała się o tym na własnej skórze. Kiedy zobaczyła byłego kochanka i wprost nie mogła mu się oprzeć. Nie patrząc na zbliżający się ślub zarówno własny z Falkowiczem, jak i Michała z Justyną, Karolina Czarnecka nawiązała romans z młodszym lekarzem. Niestety Matylda w zeszłym sezonie Na dobre i na złe na własne oczy zobaczyła Kasię zdradzającą Andrzeja. Wkrótce wszystko wyszło na jaw. W nowych odcinkach serialu Na dobre i na złe sytuacja nie będzie lepsza. Po wakacjach 2018 w serialu Na dobre i na złe Matylda zrobi Smudzie awanturę. Zarzuci mamie, że przestała zwracać uwagę na własne dziecko. Mało tego, jej związek z Falkowiczem trzyma się na włosku. To, że jestem dzieckiem, nie znaczy, że nie mam pojęcia, co się obok mnie dzieje. Płacisz za moje lekcje w stadninie koni i nawet nie wiesz, czy się do tego nadaję, czy to mnie kręci i czy w ogóle trenuję. Wyrzuci Kasi w 712 odcinku Na dobre i na złe. Na początku matka spróbuje się odgryźć, jednak słowa córki trafią ją prosto w serce. Czy Smuda nareszcie zrozumie, co jest dla niej naprawdę ważne? Widzowie przekonają się w nowych odcinkach Na dobre i na złe już po wakacjach 2018.
Dla Matyldy z Na dobre i na złe ślub Kasi i Falkowicza miał być spełnieniem marzeń. Córka Smudy od dawna śniła o tym, by móc Andrzeja nazywać tatą. Dzięki niemu znalazły bowiem prawdziwy dom. Co prawda dla Falkowicza jedyną prawdziwą miłością jest medycyna, ale oszalał na punkcie Matyldi, a z Kasią sypia i mieszka. Oświadczył się kochance, bo tego oczekiwała od niego Matylda. Oboje jednak nie są do końca szczęśliwi w tym związku. Może dlatego Kasia straciła głowę dla dawnego kochanka, Michała Wilczewskiego Mateusz Janicki. Zdradziła z nim Falkowicza, nie bacząc na konsekwencje. Kiedy Matylda przyłapie matkę z Michałem, nie będzie mogła uwierzyć własnym oczom. Dla dziewczynki tak zaangażowanej w organizację ślubu mamy i Falkowicza ten widok będzie ciosem prosto w serce. W 704 odcinku Na dobre i na złe Matylda zbuntuje się przeciwko matce i nie zechce z nią nawet rozmawiać. Zaniepokojony jej zachowaniem Falkowicz nie domyśli się, o co chodzi, bo Kasia okłamie go, że to po prostu bunt nastolatki. Do tego dziewczynka wda się w szkole w bójkę. W 704 odcinku Na dobre i na złe Matylda nie będzie w stanie powiedzieć Andrzejowi prawdy. Tym bardziej, że Falkowicz zacznie planować ich wspólną rodzinną wycieczkę do Francji.